Sos czosnkowy to jest podstawowy sos do grilla, do pieczonych mięs, do pieczonych warzyw, do frytek. Ja wiem, że do tego się nie przyznajecie, ale większość z nas i tak używa sosu czosnkowego też do pizzy. Wtedy każda włoska babcia, jaka jest na tym świecie, płacze. W tym filmie właśnie pokażę Wam podstawowy przepis na sos czosnkowy, który będzie hitem na pewno nie jednego grilla czy imprezy. Oczywiście baza to jest jogurt. Tutaj mam jeden kubek jogurtu, czosnek, ale nie, niech Was nie zmyli cała główka, bo użyjemy jednego, dwóch ząbków, a dlaczego tak mało, to zaraz Wam powiem. Do tego oczywiście jest majonez, zioła mam tutaj i suszone, i świeże. Teraz na czym polega tajemnica sosu czosnkowego? Dobry sos czosnkowy to jest taki, który um, oczywiście ma smak czosnku, jest dość mocny i wyrazisty, ale nie aż tak mocny, żeby przygasić smak tych pieczonych potraw, mięs z grilla. No i co najważniejsze, nie powinien być aż tak czosnkowy, żeby po zjedzeniu takiego sosu przez trzy dni chodzić i mieć czosnkowy oddech. Teraz, żeby właśnie nie przesadzić, to na jeden kubeczek jogurtu proponuję użycie dosłownie jednego ząbka czosnku. I teraz zasada jest taka, że czosnek do sosu czosnkowego zawsze wyciskacie przez praskę. Jeżeli tego nie zrobicie, tylko na przykład posiekacie, no to będą to grube kawałki, one jak ktoś trafi na taki kawałek, to nie będą zdecydowanie czymś fajnym w trakcie jedzenia. Teraz jak już czosnek wylądował w słoiku z jogurtem, daję mniej więcej jedną łyżkę majonezu, bo majonez bardzo fajnie podkręci smak sosu czosnkowego. On doda troszeczkę słodyczy, troszeczkę ostrości. To może nie jest wymarzona opcja dla osób liczących kalorie, ale uwierzcie mi, w sosie czosnkowym odrobina majonezu to jest ten składnik, który robi różnicę i warto po prostu go użyć. No i jak macie już w słoiku jogurt, macie już przeprasowany czosnek, macie majonez, to kolejnym takim tajnym składnikiem jest czosnek suszony, granulowany. Ja jego dodaję zawsze tak mniej więcej dwie szczypty. Właśnie czosnek granulowany ma takie ciekawe właściwości, fajne aromaty i smaki przemyca do takiego sosu i to jest coś, czego nie uzyskacie z czosnku surowego moim zdaniem. Ostatnim takim fajnym składnikiem, który warto dodać do sosu czosnkowego, są zioła i to mogą być albo takie suszone zioła prowansalskie, może być oregano, tak jak tutaj, ale równie dobrze to mogą być zioła świeże i ja właśnie takie najbardziej lubię. To jest na przykład właśnie tymianek, którego listki mają rewelacyjny zapach, ale też bardzo fajnie wyglądają i to szczególnie jeżeli przyzdobicie nimi sos. Co jest najważniejsze to to, że takie zioła świeże czy suche najwięcej aromatu oddają z czasem, także jeżeli macie możliwość, żeby taki sos przetrzymać przez jedną noc w lodówce, to te wszystkie olejki eteryczne, zapachy z ziół będą o wiele mocniejsze i lepiej odczuwalne i wzbogacą sos dopiero właśnie po kilkunastu godzinach przegryzania się na przykład w lodówce. No i tym sposobem dużo się nagadałem, mało się narobiłem. Sos czosnkowy jest gotowy. Ja Wam pokażę teraz zaraz, jak on wygląda. No wygląda bardzo zwyczajnie.
Mm. Ale to, co chciałbym, żebyście zapamiętali, to to, że taki sos jest bardzo prosty do zrobienia, że warto go zrobić dzień wcześniej, bo wtedy on przegryzie się bardzo fajnie, będzie smakował o wiele lepiej, jeżeli przetrzymacie go przez noc w lodówce, że będzie świetnym dodatkiem do grilla, do każdego obiadu, do sałatek, do pizzy <laughs> nawet, jeżeli macie na to ochotę. No ale najważniejsze jest chyba to, żeby nie przesadzić z ilością czosnku, bo nawet jeden ząbek na dużą ilość jogurtu to już sprawi, że ten sos będzie naprawdę czosnkowy. Sos czosnkowy to jest też fajna baza do tego, żeby na przykład zrobić tzatziki. Wystarczy wtedy ogórki zetrzeć na tarce, dodać jakąś posiekaną natkę pietruszki czy inną zieleninę. Wtedy to jest rewelacyjna sprawa. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał na YouTubie, wtedy nie przegapicie nowych filmów. No i pamiętajcie o tym, żeby jeść smacznie, zdrowo i kolorowo. No i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć! Mm.